Oto trzy poważne objawy, że masz nietolerancję glutenu. Ostatni objaw może dotyczyć nawet Twojej psychiki. Ale zanim o tym opowiem, zaobserwuj mój profil, bo mogę Ci się więcej nie pojawić. Numer jeden. Wzdęcia i bóle brzucha po każdym posiłku. Zjesz pieczywo, makaron czy po prostu coś mącznego i po godzinie czujesz jakby balon w brzuchu. Masz gazy, skurcze, a brzuch wygląda, jakbyś była w ciąży. Twoje jelita mogą dawać Ci jasny sygnał, że gluten im nie służy. Numer dwa. Mgła mózgowa i problemy z koncentracją. Czujesz się jak we mgle, nie możesz się skupić, zapominasz o prostych rzeczach, słowa uciekają Ci z głowy. Nietolerancja glutenu wywołuje stan zapalny w Twoim organizmie, który dosłownie blokuje Twój mózg. Numer trzy. Stany lękowe, depresja i nerwowość. Jesz obiad z pieczywem i po chwili jesteś drażliwa, smutna albo nerwowa bez wyraźnego powodu. Gluten u niektórych osób wpływa na układ nerwowy i może wywoływać depresję, stany lękowe czy nagłe zmiany humoru. Twój brzuch i mózg są ze sobą bardzo mocno połączone. Czy wiesz, że nietolerancja glutenu to nie jest to samo co celiakia? Możesz mieć nietolerancję glutenu, a test na celiakię będzie czysty. To dlatego tak wiele osób męczy się latami, nie wiedząc, że tak naprawdę winny jest gluten. Napisz w komentarzu gluten, jeśli któryś z tych objawów brzmi dla Ciebie znajomo.